Chowa się tam.
A siemka wszystkim, żeby dojść do sztolni.
Tu jest jedna, tam jest druga.
No, uciekają salamandry.
Uciekają, uciekają.
Chciałem wam pokazać salamandry, bo
A i znowu się schowały. Nie, tutaj się schowały.
schowały się. Ogonki tylko widać. O, proszę. Jedna. Nie ma.
Pod te namuliska wchodzą.
No ale patrzcie, którędy my idziemy. Zobaczcie.
O, już tak z dobre naście minut.
No. I tak trzeba iść, żeby dojść do sztolni.
Jak w Amazonce.
Jak w Amazonce. Wilgoć, komary. No, pouciekały, no.
Ale co rusz.
No, co chwilę są jakieś te. No, tylko tak wam pokorzę nieudolnie, bo ledwo co idę tutaj. Muszę patrzeć pod, pod nogi. Taka przeprawa. Patrzcie. Tyle ile salamander dzisiaj widziałem w ciągu dwóch godzin, to przez całe życie nie widziałem. Wierzcie mi, patrzcie, jak to wygląda. Drzewa po, poobwalane normalnie. Wąwóz. Jesteśmy gdzieś w terenie, jak ja to mówię. Na Dolnym Śląsku. Straszną wilgoć. Dobra, lecimy dalej. Trzymajcie się. Do zaś, siemka.